Siemano, z tej strony Cloud, zapraszam was na kolejny odcinek mojej serii Przeciętny Gracz. Dziś będę grał w Call of Duty Modern Warfare 2, albo jak ja to nazywam, Call of Duty 6. Mapa High Rise, drużynowy deathmatch. To co zwykle, to po prostu lubię. Zagram sobie, może w 2000 spróbuję. Bo tu żadnych nawet dodatków nie mam. O Jezu, ale aż tak? Na dzień dobry? No dobra, w sumie to... Zobaczymy, co jest na dole. Znając życie, to pewnie ktoś będzie biegł za chwilę. Tak, już słyszę. Ajaj, patrzcie. Aha, tu wyskoczył, dobra. Czyli wszystko jest ok. Koleś jest tutaj. Może był. Będzie biegał? Będzie biegał. Nie, nikogo tu nie było. Jak zwykle mój słynny ninja. No, przesuń się ziom, żebyś mi tu nie wparadował. Ja uwielbiałem tą grę z kolegami grać. Normalnie. Oj, oj. Znowu to samo. Dwóch naraz i nie wiadomo w kogo strzelać. O. Już upadek kluczy egzystencjonalny. Jeszcze G18. Jak zwykle G18 noob. Dobiegnę, dobiegnę, jakoś dobiegłem, tylko teraz ciekawe, czy ja kogoś jeszcze zabiję. Monte Toaster. Mamy chyba tutaj kolesia. No ajajaj, zapał mnie. No tak, no nic dziwnego w końcu. Dwóch tam padło. Kolegów. Nikogo tam nie ma, ale... Wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony. Czy będą pewnie środkiem biegli, albo i nie. A, włączyli UAV. Przynajmniej wiemy, co teraz się dzieje.
Zaraz będzie beka. Tak się to kończy mniej więcej. Teraz kij go wie, gdzie oni jeszcze będą. O shit! No, jeszcze się na tego musiałem nadziać. Ale grunt, że mamy UAV.
UAV online.
Powiem wam szczerze, że już wtedy nie wiedziałem, co mam robić. No, shit, snajperek. To lepiej nie ryzykować ze snajperem.
Package on the way.
Znowu kurwa jakiś jegomość. Jak on mnie zabił? Na pałę strzelanie to jest... Tu będzie biegł? Nie. Wow, koleś. No i dobra, tu jest za dużo ludzi.
UAV online.
Znowu mamy UAV, ale co z tego, skoro... No dobra, to będzie pewnie snajper. Jakiś... Nie, na razie nie ma. Dobra, idziemy tyłem. Czy dołem. Wrócę. Aha, nie mam tego.
Friendly Predator missile inbound.
Mnóstwo ludzi u góry. No nie, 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 tak to nie będzie. Ciekawe, czy ja tędy przebiegnę. Cześć. Ziom, kurwa. Się przestraszyłem przez ciebie. No nie wierzę. Aż tak źle? Próbował mnie ścisnąć, nie wyszło mu. Na całe szczęście. No ej, no kurczę, dwóch znowu. O, bieganie hosta. Typowe w tej grze. Ciekawe, czy ten przyjdzie na nowego hosta, czy nas wyrzuci z lobby kompletnie. Przydzielał nowego hosta, świetnie. Kiepsko mi idzie. Zresztą broń nie jest taka wcale najgorsza, powiem wam.
Ej, gdzie? Ach, tam siedział. To ciekawe, to ciekawe. No nie wierzę. Jak on mógł zrobić to coś przy skakaniu? No, sorry, hello. No, Zdechnij jeszcze od tego granatu mojego. Ej, szkoda, że nie umarłeś. No nie. 1 na 1.
Don't let this happen again.
Ale szkoda. Przyfarciło mi się to niesamowicie. No trudno. Fajna gra. Dzięki za oglądanie. Na razie.